Kamil Nalepka, analityk z kadry Nikoli Grbicia przed półfinałem z Włochami. Czy ten materiał meczowy, który do tej pory dostaliście z meczów reprezentacji Włoch i granie z Argentyną, z Belgią, faza grupowa, to dobry materiał do analizy przed meczem z nimi?
Bardzo dobry. Myślę, że to byli bardzo ciekawi przeciwnicy i mocni, patrząc pod kątem poziomu tego turnieju. Zarówno Belgia w pierwszym meczu zagrała bardzo dobrze, Argentyna teraz w 1/8 też do pewnego etapu przeciwstawiała się reprezentacji Włoch. Dobry materiał do analizy. Tak naprawdę Włosi pozmieniali personalnie troszkę swój zespół względem VNL-u, więc nasz główny fokus na analizę reprezentacji Włoch jest właśnie z tego turnieju i z tych meczy, które grali w fazie grupowej, czy teraz w 1/8 w ćwierćfinale.
A to, że oni przegrali z nami finał Ligi Narodów, może potencjalnie oznaczać, że spróbują poszukać czegoś innego, jakiejś swojej odmiany w grze, chociażby w tym meczu z Belgią nie tak duży udział punktowy Alessandro Michieletto, tak jakby trochę Simone Giannelli starał się bardziej rozłożyć atak swojej drużyny, nawet widać, że najwięcej punktów zdobył Roberto Russo środkowy, to chyba nie jest częsta sytuacja w kadrze Włoch. Właśnie zauważacie, że coś próbuje Fefe De Giorgi pokombinować, żeby ci Włosi nie grali tak jak wcześniej, skoro przegrywali?
Myślę, że te zmiany personalne, które nastąpiły w reprezentacji, też troszkę wymusiły troszkę inną dystrybucję Giannelliego. Czy będą w stanie zmienić, tego nie wiemy. Teraz zobaczymy, na bieżąco będziemy na meczu reagować, jeśli jakiekolwiek zmiany będą. Zobaczymy. Ja uważam, że na początku może spotkania, na pewnym etapie będą chcieli coś próbować zmienić, ale ja myślę, że gdy przyjdzie do kluczowych momentów i takich wyników, że tak powiem, na styku w końcówce, to będą grali tym, co mają najlepsze na dany moment.
Czyli Alessandro Michieletto. <laughs> Innymi słowy.
Jest duże prawdopodobieństwo, że tak.
A jaka jest różnica między Włochami z Daniele Lavią a z Matteo Bottolo?
Nie jest to spora różnica. Lavia też nie grał fantastycznie, jakoś bardzo dobrze w Lidze Narodów. Oczywiście był to bardzo mocny element i punkty reprezentacji, ale muszę przyznać, że Bottolo daje radę teraz na Mistrzostwach Świata, nawet na sparingach jeszcze przed Mistrzostwami Świata, więc tak jakby na liczbach nie ma wielkiej różnicy między Lavią a Bottolo.
Włosi nas nie podsłuchują, mamy taką informację, że nas nie podsłuchują. Zastanawialiśmy się, gdzie celować zagrywkę, jeśli jest możliwość trafienia powiedzmy w strefę Balaso a Bottolo, albo Balaso a Michieletto, albo Michieletto a Bottolo, gdzie jest ich najwrażliwszy punkt, bo mam takie flashbacki z meczu z Belgią, że sporo problemów w przyjęciu miał Mattia Bottolo, to gdzieś tam trzeba będzie szukać w kierunku zagrywki, czy to dużo zależy od tego, jak my serwujemy, jaką charakterystyką, flotem, zagrywką z wyskoku?
My nie mamy dużo flota w zespole. Tak naprawdę Marcin Komenda gra taką zagrywkę, gdzie może gdzieś tam bardziej może pokierować w danego zawodnika. Po drugiej stronie naszą siłą myślę, że na zagrywce jest właśnie jej siła. Są pewne rotacje, w których możemy szukać danego zawodnika w przyjęciu, żeby troszkę im utrudnić grę, ale sobie to zostawimy na mecz. I my przede wszystkim na pewno musimy wywierać presję na zagrywce, odrzucić od siatki tak często, jak to tylko możliwe i na tym się skupiać, ale jesteśmy przygotowani, myślę, mam nadzieję, że jutro będzie nasz dzień na zagrywce i ten element nam pomoże.
Włosi świetnie wyglądali w fazie blok obrona. W niedopuszczaniu Belgów do kończenia ataków to był bardzo imponujący występ Włochów. Wcześniej aż tak dobrze na tym turnieju nie wyglądali. No to jaki może być klucz do tego, żeby tę defensywę ich trochę złamać?
Na pewno kluczem, żeby złamać defensywę, jest dobre przyjęcie, bo wtedy gramy szybszą piłkę, więc ten blok nie jest, że tak powiem, bardzo szczelny. Wtedy my mamy szybciej, jest nam troszkę łatwiej na skrzydle. Odnośnie systemu blok obrona też no Belgia nie ma co ukrywać, ten mecz w jednej czwartej, w ćwierćfinale to nie była ta Belgia, która chociażby z grupy. Myślę, że stawka tego meczu troszkę ich przerosła, więc też no Włochom było dużo łatwiej, nie ma co ukrywać. Bardzo dobrze się przygotowali. Tak naprawdę dwóch podstawowych zawodników z Belgii, jak Ferre Regers i Sam Deroo, zostali od początku troszkę przystopowani w swojej grze, więc później było im już tylko łatwiej.
Podejrzewam, że na środku siatki wyjdzie Gargiulo, środkowy, który dosyć od niedawna funkcjonuje w tej kadrze Fefe. Czy to jest środkowy, który charakterystyką trochę wymyka się takiemu standardowemu obrazowi włoskiego środkowego, jako taki najbardziej wszechstronny, powiedzmy? Czy on jest bardzo podobny na jedną modłę wyszkolony niż ta cała reszta, tak trochę pół żartem to ujmując?
Na pewno środkowy, który wniósł troszkę świeżości do ich gry, troszkę zmienił ich też styl gry, zwłaszcza w defensywie. Ja uważam osobiście, że jest to bardziej taki defensywny środkowy, czyli od tych zadań na bloku, niż ofensywny. Ale tam widać, że Giannelli próbuje go gdzieś, stara się go tam troszkę podłączyć też w ataku. Jest to coś nowego, nowy zawodnik, tak jakby zawsze grali Russo, Anzani albo Galassi, teraz Gargiulo. Na pewno wniósł troszkę świeżości, też tak jakby z tych elementów ma bardzo ciekawą zagrywkę. Zobaczycie, jutro ma takiego flota, który jest taki cięty i dość leci z dużą siłą, więc to też jest taki element, który jest jego mocną stroną.
Tyle o Włochach. Zapytam Cię jeszcze z punktu analityczno-statystycznego, jak oceniasz poziom turnieju?
Poziom turnieju, ciężkie pytanie, musiałbym teraz sobie analizuję, jak tam teraz te zespoły, które mamy w półfinałach, jak wyglądają. Na pewno te niespodzianki, które były na tym turnieju, to są bardziej wynikały ze słabszej postawy tych zespołów, które tak jakby były stawiane w roli faworytów, niż tego, że te drugie zespoły grały na jakimś niesamowitym poziomie. Uważam, że jest to wyrównany dość poziom turnieju, zwłaszcza mówię o tych zespołach, które w rankingu światowym są załóżmy od miejsca 15 w górę, że one między sobą się bardzo biją i widać, że starają się gonić czołówkę. To jest na pewno bardzo ciekawe, interesujące, że ta różnica między tak jakby tą jedynką, dwójką, trójką na świecie, a tym zespołem 20 i w górę, to oni gonią i chcą, tak jakby starają się rywalizować z nami, z najlepszymi. Mówię pod kątem takim analitycznym, statystycznym. Niekiedy jest mało siatkówki w siatkówce, duża gra na emocjach, sporo błędów w tych meczach, tak jak wczoraj gdzieś tam w tych meczach ćwierćfinałowych, na których byłem obydwu, więc nie uważam, że jest to pod kątem jakimś statystycznym niesamowity turniej.
Bardzo dziękuję. Tyle Kamil Nalepka. Powodzenia w półfinale, powodzenia oby w niedzielę w tym późniejszym meczu.
Tak, dziękujemy.